Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na moją prezentację z trzech komiksów, właśnie takich, jakie wypuściła sieć sklepów Carrefour. Tak, dobrze słyszycie, to właśnie sklep wypuścił ten dziesięć tomów kolekcji yy, Wielkie Pojedynki. Ja, jak widzicie, zakupiłem tylko trzy, a zakupiłem tylko dlatego trzy, gdyż po prostu te trzy komiksy mnie interesowały. Powiem szczerze, że byłem zaskoczony, że w ogóle w Carrefour ukazały się te komiksy, ta kolekcja dziesięciu tomów. Tak szczerze mówiąc, dowiedziałem się przypadkiem i powiem wam, że miałem nie kupywać tak naprawdę tych tomów, ale no trzy komiksy akurat mnie zaciekawiły. Wczoraj byłem, zajechałem, akurat stało na stoisku, mówię, i te trzy komiksy sobie wziąłem, które mnie właśnie zaciekawiły. To był jeden z powodów. Z drugich powodów, dlaczego nie wziąłem wszystkich dziesięciu tomów, jest po prostu, że ja po prostu no bardziej jestem za D C, jeśli chodzi o te komiksy ogólnie. I po prostu no taki to był mój drugi powód. Chociaż nie ukrywam, że mam kilka komiksów, jeśli chodzi o Marvela, a przynajmniej nawet te Epic Collection Spider-Man, które nam się ukazują, mam wszystkie. Gdyż po prostu lubię no też poczytać sobie czasem coś innego, a swego czasu w młodości także czytałem te komiksy ze Spider-Manem. Dobrze, słuchajcie, bo się tu rozgadałem za bardzo. Yy, także tak, jak kupiłem konkretnie tom piąty, szósty i siódmy, tak jak widzicie, Spider-Man kontra Mysterio, Wolverine kontra Sabretooth, Venom kontra Spider-Man. Zacznijmy sobie od Spider-Mana kontra Mysterio. Komiks jest w miękkiej oprawie, tak jak widzicie. Słuchajcie, no i co jeszcze mnie skłoniło do tych kupna tego, tych komiksów, akurat w moim przypadku trzech. No ba-, bardzo, ale to bardzo niska cena tych komiksów, powiem wam, no czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no powiedzmy piętnaście złotych, można powiedzieć, że praktycznie te komiksy są za darmo. No oczywiście, no idzie to trochę z jakością, tak jak widzicie, jest to miękka oprawa. Papier offsetowy wcale, wcale nie znaczy, że jest gorszy, bo ja już tu przeglądałem sobie i jest, jest bardzo fajnie. Jest dobrej jakości. Ciekaw tylko jestem, jak to będzie po prostu w przyszłości, czy, czy ten papier na mnie po prostu jakoś nie żółknie, czy coś, no ale to zobaczymy. No widzicie, na początku mamy wstęp. Też fajnie, też mamy właśnie jakieś wprowadzenie, to jest właśnie bardzo fajne. No i ten, te komiksy tutaj są właśnie starszymi wersjami, także tutaj mamy na przykład Amazing Spider-Man tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Widzicie, jak to wygląda. Słuchajcie, poglądajcie sobie. Ja trochę będę mówił. Powiem wam szczerze, że tak zastanawiam się, czy w ogóle robić z tych komiksów jakąś taką e, prezentację ogólnie. E, jak przeczytam, to się o fabule powiedzieć, bo szczerze mówiąc nie wiem, po prostu chciałem tak zakupić i wam po prostu pokazać, jak to wygląda mniej więcej, jak ta kolekcja wygląda. Tak jak wspomniałem, ja zakupiłem tylko trzy tomy.
I to całkiem fajnie wygląda, powiem wam. Za taką cenę naprawdę. Jest tych trzech komiksów, co ja mam, to jest tutaj stron, akurat w tym jest sto siedemdziesiąt cztery, także wiecie, no za piętnaście złotych to jest naprawdę cena, można powiedzieć, za darmo, prawda? I to wcale nie wygląda tak źle. Wiadomo, nie, czasem się myśli, że co jest tańsze, to znaczy, że gorsze, ale tu nie ma tragedii, powiem wam tak, no. Mówię, zastanawiał się będę po prostu, czy zrobić tych komiksów jakąś taką odrębną prezentację, coś jak przeczytam je. Zobaczymy. No i na końcu tutaj nie mamy żadnych dodatków. Ok. Jeden komiks. No Wolverina kupiłem, gdyż jeśli chodzi o Marvela, lubię Wolverina. Czy o, jeśli chodzi o bohaterów z X-Men. Widzicie, tutaj mam aż dwieście dwadzieścia pięć stron. No za taką cenę to naprawdę. Tak jak poprzedni mamy wstęp, fajnie. I tutaj mamy już Wolverine dwa tysiące trzy, marzec, wrzesień dwa tysiące siedem. No i zdecydowanie widać, że tutaj kreska jest już dużo ładniejsza. No i zapach tuszu oczywiście, ale powiem wam, że to jest taki inny zapach tuszu niż jeśli chodzi o kredę. Czuć taki, no trochę to jest inna jakość papieru, wiadomo. Kurde, powiem wam, że ilustracje <laughs> fajnie tu wyglądają. Nawet na takim papierze, elegancko. Możecie napisać mi, czy wy też zamierzacie po prostu kupić te komiksy. Czy całą kolekcję, czy wybrane. Ja powiem wam szczerze, chciałbym, żeby wyszła taka kolekcja właśnie z D C. Oj, to bym chyba wszystko wziął naraz od razu. Na pewno bym wziął raczej. Raczej na pewno bym wziął. Spójrzcie, takie styl rysowania trochę taki widzę mroczniejszy troszkę bardziej. Nie no, powiem wam, że fajnie to wygląda, naprawdę. Wiem, że tam jeszcze jakiś inny Deadpool był chyba, Thor. No ale ja tak średnio z tymi bohaterami, to dlatego też nie kupiłem ich między innymi. O, tutaj mamy już jakieś...
Mam jakieś, widzę chyba okładki alternatywne. Okej, fajnie. Niewiele, ale zawsze coś. Kurde, no ja też naprawdę przypadkiem się dowiedziałem, że te komiksy wyszły. Dobrze, słuchajcie, no i Venom kontra Spider-Man, to wiadomo, no Venom, też lubię tego bohatera. I to też był jeden z powodów, dla którego wybrałem ten tom. Spójrzcie, dwieście trzydzieści stron, czyli jest po to poczytać za taką cenę, piętnaście złotych. Ja już sobie tam wcześniej przeglądałem ten komiks i wiem, że te historie tutaj z początków wyszły właśnie w tym Spider-Man Epic Collection, zresztą którego także posiadam, wszystkie trzy, a już zaraz będzie czwarty tom, niebawem pod koniec miesiąca. No i oczywiście artysta Todd McFarlane. To też skłania. Spójrzcie tę ilustrację, super to wygląda. Albo tutaj nasz pajęczak, spójrzcie. Będzie jakieś porównanie sobie właśnie, jak zobaczę ten drugi komiks z Epic Collection na papier kredowy, a tutaj offsetowy. Zobaczymy sobie właśnie porównanie. No ale mówię, jeszcze zobaczę w ogóle, czy będę robił z tego jakieś tak odrębny jakiś materiał po przeczytaniu. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu. No i tutaj właśnie mamy <laughs> ten komiks też kupiłem z tego powodu. Zaraz wam powiem dlaczego właśnie ten wybrałem. Zaraz tu przelecę na okładkę. Tu chyba też mamy poszczególne zeszyty, zaraz chwilkę. Muszę cofnąć się. Mamy tu jakoś wybrany pojedynek właśnie z Carnage'em. O, nie mogę tego znaleźć już. Może przeoczyłem. Z Carnage'em właśnie. I tu też mnie właśnie ta historia, ten pojedynek trochę zaciekawił.
I też dlatego kupiłem. Bo chyba w tym Epiku, Epic Collection Spider-Man, nie mamy tej walki tutaj, tych walk, jeśli chodzi Spider-Man, Venom i Carnage. No tutaj jest okładka, widzicie. Carnage, page, P, część druga, Amazing Spider-Man tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, maj tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Swoją drogą jestem ciekaw, kiedy wyjdzie właśnie w tym Epic Collection y, Spider-Man i z tym Carnage'em właśnie ta cała saga. Tego te komiksu też się nie mogę doczekać, bo ja też pamiętam z młodości, jak czytałem. Dużo komiksów też o Spider-Manie. Na pewno to wyda, wyda, wyda Egmont. Widzicie, no naprawdę jest co poczytać za taką cenę. Jest co poczytać, sami spójrzcie. Dodatków nie ma. Dobrze, słuchajcie, tak jak jeszcze raz powiem wam. Venom, Wolverine i Spider-Man. Takie trzy komiksy zakupiłem. Jeszcze raz powiem, jeśli po prostu napiszcie w komentarzach, czy wy też macie te komiksy, czy za, za, zamierzacie je sobie kupić, czy wszystkie tomy, bo mnie też to ciekawi. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!